Witajcie, zapraszam do recenzji głośnika Sonos Play pięć. Sonos to marka premium, która do tej pory chyba zbyt dobrze u nas znana nie była, dlatego bardzo się ucieszyłem, że dostałem propozycję przetestowania jednego z głośników tego producenta. Zaczynamy zatem od wykonania. Obudowa głośnika jest plastikowa. W tym wypadku możemy mieć uwagi, że ta cena wskazuje na dużo lepsze materiały, natomiast samo spasowanie czy dobór jakości plastiku jest naprawdę doskonały. Do wyboru mamy dwie odmiany kolorystyczne, czyli czarna obudowa albo biała. Bardzo mi się spodobało, że tworzywo jest takie matowe, satynowe w dotyku, ale też proste w utrzymaniu w czystości. Testowany Sonos Play pięć to raczej spory głośnik, masa to niecałe sześć i pół kilograma. Z tego powodu jest to sprzęt dedykowany do użytku domowego albo biurowego. Wiem, że wygląd to kwestia gustu, natomiast Sonos Play pięć wygląda rewelacyjnie. Cała obudowa została utrzymana w takim nowoczesnym stylu, a to sprawia, że głośnik pasuje dosłownie do każdego wnętrza. Przednia część w całości została wypełniona maskownicą głośników, o tym jeszcze opowiem, a na froncie w bardzo ciekawy sposób wkomponowano logo producenta. Na tyle umieszczono port do zasilania głośnika, złącze Ethernet, możemy dzięki temu podłączyć głośnik po kablu do routera. Mamy także złącze mini jack pozwalające podłączyć smartfona czy chociażby gramofon przewodowo, aby odtwarzać muzykę. Do tego mamy przycisk służący do konfigurowania połączenia z naszym Wi-Fi. Bardzo fajnym patentem jest to, że głośnik może stać w pozycji poziomej, ale również pionowej. Natomiast można podłączyć z poziomu aplikacji dwa takie same głośniki, wtedy każdy z nich odtwarza dźwięk mono, a razem oczywiście zapewniają wtedy wrażenia stereofoniczne. Co ważne, to to, że jeżeli dysponujemy jednym głośnikiem, to warto jednak go trzymać w pozycji poziomej, ponieważ wtedy ta jakość dźwięku jest najlepsza. Na plus to, że zarówno na spodzie oraz na każdej krawędzi zostały umieszczone dyskretne gumowe elementy. Dzięki temu głośnik zawsze stabilnie trzyma się na przykład stołu, niezależnie od tego, czy stoi w pozycji pionowej, czy też poziomej. W zestawie oprócz głośnika otrzymujemy dwa podstawowe elementy, czyli przewód zasilający oraz kabel Ethernet. Mam również takie wrażenie, że założeniem Sonosa było zapewnienie produktu maksymalnie prostego w obsłudze. Do pracy głośnika potrzebujemy jedynie kabel zasilający, oczywiście internet, do tego aplikacja pozwalająca na konfigurowanie głośnika oraz jego pełną obsługę. Na pokładzie trzy głośniki nisko-średniotonowe, do tego trzy głośniki wysokotonowe, a to oznacza, że w tym wypadku mamy szeregowy układ głośników. Co do jakości audio oczywiście trudno to opisać słowami, tym bardziej, że nie jestem ani ekspertem od głośników, ani też audiofilem, natomiast mogę powiedzieć, że jestem z tego dźwięku naprawdę mega zadowolony. Mamy tutaj rewelacyjne podbicie basów, to mi się spodobało, ale to też nie jest aż takie podbicie, które sprawiłoby, że basy byłyby zbyt mocne.
Chodzi o to, że dźwięk jest taki trochę nasycony, ale barwa pozostaje nadal w miarę naturalna. Sama czystość dźwięku czy też dynamika wypada doskonale, do tego maksymalna, a także minimalna głośność są na dobrym poziomie. Na górze zostały umieszczone dotykowe sensory pozwalające na dokonywanie zmiany głośności i pauzowanie, a wykonując gesty przesuwania w prawo albo w lewo możemy dokonać zmiany utworu. Informacja zwrotna o tym, że dany gest został rozpoznany, przychodzi do nas w postaci krótkiego dźwięku. Do tego mamy jeszcze diodę L E D, która informuje o statusie pracy głośnika, na przykład kiedy jest wyciszony, dioda ma kolor zielony. Jest wsparcie dla Wi-Fi dwa cztery, natomiast zabrakło trochę Bluetootha, ponieważ nie możemy w taki sposób przesyłać muzyki do głośnika. Na plus AirPlay dwa możemy dzięki temu wybrać Sonosa jako wyjście audio z poziomu Maca czy też iPhone'a, ale zauważyłem, że działa to niestety z pewnym opóźnieniem. Kiedy korzystamy ze Spotify, możemy wykorzystać Spotify Connect. Aplikacja automatycznie widzi głośnik, ale musimy być podłączeni do tego samego Wi-Fi. Do głośnika dedykowana jest aplikacja mobilna, można ją pobrać za darmo na Androida oraz iOS-a. Działa bardzo szybko, responsywnie, a do tego została rewelacyjnie zaprojektowana. To sprawia, że aplikacja jest bardzo prosta w obsłudze. Mamy na dole podział na kategorie. Zaczynamy od Mój Sonos. Tam zobaczymy ostatnio odtwarzane playlisty, czy też stacje radiowe. Dalej mamy Przeglądaj, czyli nasze skonfigurowane serwisy muzyczne, ale również muzyka ze złącza jack, a do tego można odtwarzać muzykę, która jest lokalnie na telefonie. Trzecia zakładka to pomieszczenia. Tutaj możemy dopasować głośniki do pomieszczeń, jeżeli posiadamy inne głośniki Sonosa. Dalej mamy wyszukiwanie, co ważne, spięte to jest z naszymi serwisami muzycznymi. Na końcu mamy więcej, tutaj możemy skonfigurować asystenta Google'a albo Alexę. Natomiast w naszym wypadku w Polsce niestety tego zrobić się nie da. Możemy również dodawać serwisy muzyczne. Tego jest naprawdę bardzo dużo, począwszy od Spotify poprzez Deezera, SoundCloud, kończąc na muzyce YouTube. Zapewniam, że każdy znajdzie coś dla siebie. Co ważne, można również dodawać serwisy z audiobookami. Zabrakło mi jednak equalizera. W tym wypadku Sonos chyba uważa, że użytkownik nie może ingerować w parametry audio. Szkoda. Zauważyłem też jeden problem ze Spotify Connect, być może tak powinno być. Natomiast po pewnym czasie głośnik się odłączał od aplikacji. Chodzi o to, że muzyka była cały czas grana, ale wtedy nie można było sterować głośnikiem z telefonu z poziomu aplikacji Spotify.
Często tego typu problem był na smartfonie OnePlusa, co ciekawe. Na plus to, że apka Sonosa ma w niektórych elementach czarny motyw, bardzo fajnie wygląda to na ekranie AMOLEDowym. Przechodzimy do podsumowania. Głośnik Sonos Play pięć zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie i chyba odhacza wszystkie takie ważne cechy dobrego głośnika. Mamy super wykonanie, rewelacyjny wygląd, do tego doskonały dźwięk i szczerze chcę, aby ten głośnik został u mnie na zawsze. Sporym plusem na pewno jest dopracowana aplikacja mobilna, natomiast sama cena około dwa i pół tysiąca. Pozostawiam to jako temat otwarty, dajcie znać, czy taka cena za dobry głośnik domowy jest dla Was ok, czy jednak odrobinę zbyt wysoka. Dodam jeszcze, że na stronie Sonosa zauważyłem bardzo fajny bonus. Chodzi o to, że mamy aż sto dni na zwrot sprzętu. To jest na pewno na tyle długi czas, który pozwoli nam zapoznać się z głośnikiem, marką i wtedy możemy zadecydować, czy nasze oczekiwania zostały spełnione. Dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górze, jeżeli się podobało, a tymczasem do zobaczenia.